Bardzo serdecznie Państwa witam na dzisiejszym spotkaniu. Bardzo, bardzo mnie cieszy zawsze to, że już po raz 16 mogę podziękować zarówno wszystkim Państwu, że tutaj jesteśmy, ale też partnerom tego przedsięwzięcia, NASK-owi, Fundacji Orange, firmie Google i Facebook. Cieszy, bo to nie są kurtuazyjne podziękowania, takie jak zawsze ze sceny na otwarciu padają, tylko to jest wdzięczność za tak naprawdę synergiczną współpracę, która trwa cały czas, nie tylko dzisiaj ma swój finał. Bardzo cieszy to, że Dzień Bezpiecznego Internetu obrasta tyloma inicjatywami. Usłyszymy na pewno dzisiaj o rekordowej ich liczbie. Cieszy też to, że te inicjatywy tak naprawdę toczą się ciągle. Organizują je Państwo, organizujemy je my w gronie organizatorów i to tak naprawdę jest ciągłe działanie na rzecz bezpieczeństwa dzieci w internecie. Chciałam dzisiaj w ciągu tego czasu od ostatniego spotkania rok temu w tej samej sali bardzo dużo się zdarzyło, ale chciałam dzisiaj przypomnieć jedną z takich inicjatyw. Bardzo, bardzo dziękuję Rzecznikowi Praw Obywatelskich Adamowi Bodnarowi, Zuzannie Rudzińskiej-Bluszcz za zaproszenie Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę do opracowania raportu na temat patotreści. Ten raport odbił się szerokim echem. Jestem przekonana, wiem o tym, że dzięki temu raportowi wielu rodziców dowiedziało się na temat tego, jakie doświadczenia mają ich dzieci w internecie i dzięki temu mogli lepiej rozumieć ich życie, lepiej je kontrolować, być bliżej dzieci. Wiemy też, że wielu youtuberów przestało czuć się dzięki temu raportowi między innymi bezkarnymi. Ale też ten raport był takim dobitnym upomnieniem się o bardzo ważne wartości, o wartości szacunku, godności, podmiotowości drugiego człowieka. I myślę, że szczególnie w dzisiejszych czasach jest to bardzo ważne. Słyszymy zewsząd o kryzysach psychicznych młodych ludzi. Ich przyczyną jest samotność, presja, ale również wykluczenie, stygmatyzacja. W internecie doświadczają hejtu, ale też internet uczy młodych ludzi świata, gdzie ten hejt jest normalny, świata, który zaprzecza tym ważnym wartościom równości i szacunku.
I dlatego bardzo ważne jest, żeby nasze działania były odpowiedzią. Internet, tak jak świat w ogóle, zawsze będzie pełen ryzyk i zagrożeń, ale to nie znaczy, że nic nie możemy z tym zrobić. Możemy pokazywać młodym ludziom, że nie muszą być na taki świat obojętni, że nie muszą godzić się na zło i krzywdę drugiego człowieka. Dlatego życzę Państwu na dzisiejszym spotkaniu wielu inspiracji do tego, żeby kształtować świat ludzi nieobojętnych i internet wartości. Dziękuję bardzo.